Rodziców i wolontariuszy. I też mamy dzisiaj gości, chcę przedstawić Wam gościa szczególnego, kapitana, który będzie prowadził obydwa rejsy, ten dłuższy i krótszy, pan kapitan Tomasz Kulawik. Będziecie mieli okazję poznać człowieka, trochę opowie nam kilka słów, to co będzie uważał za stosowne powiedzieć, nie będę tu wyprzedzał faktów, ani wchodził w jego wizję, o czym ma mówić. I później parę spraw organizacyjnych, bardzo palących, ale bardzo ważnych, bez czego nie możemy ruszyć na rejs. Czyli oficjalnie już mogę powiedzieć, nie, że obydwa rejsy odbędą się w takiej formule, jak założyliśmy po zmianie, czyli ten rejs trzytygodniowy i tygodniowy, bo to było, jak wiecie, na ostatnim spotkaniu było pod znakiem zapytania. Jeszcze dziesięć dni temu było pod znakiem zapytania. Świadectwo o tym pewne powiem, bo nie chcę już dzisiaj przedłużać, i, a, nie, a trzeba go troszeczkę rozwinąć, nie za długo, żeby oddać yy, <laughs> całą pewną dramaturgię tego czasu. To powiem, może jak będzie takie podsumowanie obu rejsów, jak się uda nam spotkać, a myślę, że się powinno, znaczy musimy zorganizować nam takie spotkanie zaraz po rejsach, a przed wakacjami, czyli chyba tydzień po tym krótszym rejsie będzie wypadało. Już proszę rezerwować sobie termin, czyli tydzień po powrocie, ósmy czerwiec wraca drugi rejs i w niedzielę po tym ósmym będziemy chcieli zrobić takie spotkanie podsumowujące rejsy dzieci, rodziców i tak dalej. Będziemy chcieli od was usłyszeć parę rzeczy. Oczywiście bez przymusu. Bez przymusu mówienia, ale termin, termin jest obligatoryjny i, i można powiedzieć, nie chcę używać tego słowa obowiązkowo, ale potraktujcie to tak. Tak. Następną rzeczą jest to, że przypominam, że dwudziestego dziewiątego w poniedziałek, po niedzieli Miłosierdzia, czyli tydzień po Wielkiej Nocy, w poniedziałek o godzinie jedenastej mamy tu w Kościele Świętej Anny mszę z księdzem kardynałem Kazimierzem Nyczem. Teraz zostałem, chcę poprosić naszego gościa, kapitana, żeby powiedział nam parę słów, bo, bo będzie musiał niestety wcześniej wyjść ze spotkania i, i wracać do, do swoich też obowiązków. Tomasz, zapraszam.
Jeszcze raz dzień dobry, jeszcze raz witam wszystkich i rodziców, i szanowną młodzież. Powtórzę, ja jestem Tomasz Kulawik, mam zaszczyt być kapitanem obydwu etapów.
E, Wszystkie rejsy, a jej było ich w moim życiu sporo, e, zarówno z młodzieżą, jak i dosyć spora liczba rejsów z młodzieżą i z osobami dorosłymi. E, Zawsze starałem się prowadzić przede wszystkim w ten sposób, rejs musi być bezpieczny i to jest najważniejsza rzecz, jaka przyświeca e, tej naszej wspólnej przygodzie. Musicie wrócić cali, zdrowi, w jednym kawałku, a poza tym e, zawsze chcę, żeby to były wspaniałe, niezapomniane chwile. E, staram się w porozumieniu z organizatorem, aby był czas zarówno na tą żeglarską pracę wychowawczą, czas na naukę, czas na zabawę, czas na zwiedzanie. E, Zawsze staram się to tak organizować, żeby, żeby już w drugim, trzecim dniu wasze myśli krążyły tylko i wyłącznie wokół tego, żeby jak najszybciej wrócić. Ponownie, ponownie. Żeby ten rejs się nie kończył i żebyście myśleli tylko o tym, gdzie tu i kiedy jak najszybciej popłynąć. Nasze życie na statku będzie zorganizowane w ten sposób, że oprócz opiekunów, którzy z wami popłyną, na statku będzie czterech oficerów. Oficerowie odpowiadają za nawigację i razem z wami będą prowadzili wachty. Życie jest podzielone, będziecie podzieleni na cztery grupy, które na statku nazywają się wachtami. W ciągu doby trzy wachty pełnią, pełnią, pełnią swoją jakby służbę nawigacyjną, czyli ktoś musi stać za sterem, ktoś musi obserwować z jednej strony, z drugiej strony. Czasem tym, którzy stoją, trzeba podać ciepłą herbatę i w tej grupie będziecie prowadzić statek pod oczywiście opieką oficera nawigacyjnego. Natomiast jedna z tych czterech wacht, oczywiście to się codziennie będzie zmieniało, będzie tak zwaną wachtą gospodarczą, wachtą kambuzową i to ta wachta wraz z zawodowym kucharzem, który na statku nosi nazwę kuka, będzie przygotowywać posiłki. Te posiłki trzeba przygotować, trzeba je podać, Potem trzeba to wszystko posprzątać i pozmywać. Także jest to też element jakiejś nauki życia, element tak naprawdę życia codziennego, życia, z którym za jakąś chwilę spotkacie się już w swoich własnych rodzinach, a jak wrócicie z tego rejsu, to na pewno rodzice też będą szczęśliwi, że będziecie się garnąć sami do tych prac domowych i do pomocy.
Są oczekiwania.
Jedno, co jest pewne, to wchodzimy na statek w Sandefjord czwartego maja i wyokrętowujemy się dwudziestego piątego w Świnoujściu. I to jest pewne. Natomiast cała reszta będzie dostosowywana do warunków pogodowych. Ja ze swojej strony zaręczam Was, że tak będę, czasami ktoś mówi, że będzie walczył z morzem, z wiatrem. Nie, my nie będziemy walczyć, bo jesteśmy za mali na to. Natomiast będziemy próbować wykorzystać ten wiatr i warunki pogodowe, żeby zrealizować nasz bardzo fajny plan i po to, żeby jak najwięcej miejsc zobaczyć. Z tym, że tak jak mówiłem i to będę podkreślał wielokrotnie, musi to wszystko być bardzo, bardzo bezpieczne. Na naszej trasie znajdzie się mnóstwo pięknych miejsc, e, zarówno pod i względem jakichś pieszych, turystycznych wycieczek, jak i e, miejsc naprawdę ciekawych i godnych zobaczenia, ale też na pewno sporo czasu spędzimy na wodzie. Będzie też kilka niespodzianek, ale to, ponieważ to mają być niespodzianki, no to na pewno tutaj słowa na ten temat więcej nie powiem. Także bardzo proszę.
Jak, jaka pogoda, jakie temperatury?
Pytanie jest dobre. <clears throat> Obiecałem, że staram się, to postaram się odpowiedzieć. Nie wiem.
Ale tak ale te temperatury tak mniej więcej.
Szczerze, szczerze. Słuchajcie, no niestety na, wszyscy na co dzień, zarówno tu na lądzie, jak i e, ludzie morza, obserwujemy coraz więcej anomalii pogodowych, tak? Normalna pogoda w tym okresie i w tym rejonie to jest raczej chłodno e, niż gorąco, tak? E, normalnie spodziewałbym się temperatur około dziesięciu stopni w dzień i około pięciu stopni w nocy. Raczej nie będzie temperatur minusowych, gdyż raczej w tych rejonach O tej porze roku tam nie występują. Natomiast czy na przykład nie przejdzie jakiś niż i e, albo nawet wyż z powietrzem arktycznym i e, na kawałek nocy czy pół dnia ta temperatura nie zbliży się do zera, gwarancji Wam dać nie mogę. Złotą zasadą mm, żeglowania to jest ubiór na cebulkę, tak? Czyli zabieramy, im więcej warstw na siebie ubieramy, tym lepiej. I oczywiście te warstwy muszą być dostosowane rozmiarowo. Na przykład y, idealnym rozwiązaniem y, pod kątem y, utrzymania ciepła y, osób będących na statku jest odzież termiczna oddychająca, tak? Oddychalność powoduje to, że jeżeli będziemy na przykład pracować przy żaglach, wykonywać jakieś ruchy, to e, odzież pozwala na to, że pot, który wydzielamy, jest odparowywany na zewnątrz, nie zostaje na nas, więc nasza skóra jest sucha i dzięki temu e, łatwiej jest nam utrzymać ciepło ciała. Wiatr nas nie przewiewa, nie marzniemy. Pamiętajcie też, jeśli już jesteśmy przy ubiorze, pamiętajcie o tym, że człowiek najwięcej ciepła oddaje przez głowę, przez ręce i naprawdę warto zabrać ciepłą czapkę polarową. Nie ma się, ja wiem, że młodość rządzi się swoimi prawami. Ja też kiedyś byłem naprawdę młody i też nie chciałem czapki nosić. Dzisiaj trochę żałuję, bo od czasu do czasu yy, łapię katar i, i, i zatoki mnie bolą. Naprawdę warto te czapki polarowe mieć, bo to, yy, bo to jest dobre. Yy, weźcie sobie yy, ze dwie pary rękawiczek. Jedną parę ciepłych rękawiczek, tak, mogą być jakieś wełniane, polarowe rękawiczki, takie po prostu ciepłe i warto też mieć rękawiczki, które w każdym sklepie sportowym, one naprawdę nie muszą być nie wiadomo jakiej jakości firmy, rękawiczki, w których nie ma albo jednego końca palca, albo czterech, to są takie do pracy. To są rękawiczki, które chronią ręce przed, przy pracy z linami, przed jakimiś otarciami, przetarciami, bo czasami ktoś chce bardzo tą linę utrzymać, a jednak coś tam jest silniejszego i wystarczy, że ta lina przejedzie dwa centymetry po to, żeby mieć jakieś otarcie. Jeżeli będą rękawiczki, to takich, to takich rzeczy, mówię, będziemy w stanie będziemy w stanie uniknąć. Dlatego też warto takie rękawiczki mieć. No i jedna z najważniejszych rzeczy to obuwie, tak? Oprócz y, y, jakiegoś obuwia mm, sportowego na wędrówki, na wyjście, na zwiedzanie, na pewno trzeba mieć obuwie, które y, uchroni stopy przed y, zimnem i przed y, przede wszystkim wodą. Czyli albo bierzemy jakieś buty trekkingowe, które po związaniu y, mają taką nieprzemakalność, że y, powiedzmy można, y, gdyby się jakaś tam część fali przelewała, to chroni nam co najmniej kostki, tak? Albo delikatniejsze buty na wędrówki, natomiast no, najzwyklejsze kaloszki załatwiają po prostu sprawę. Co Was jeszcze interesuje?
E, to ja mam pytanie, czy będzie, e, będziemy się uczyć olinowania całego.
Tak, oczywiście, <clears throat> ponieważ, yy, ponieważ yy, lądujecie dosyć późno, potem jest kwestia odbioru bagażu, dojścia na statek. Prawdopodobnie będziemy się Was spodziewać około dwudziestej drugiej, a może i nawet później. No to już nie miałbym serca Was męczyć w sobotę, natomiast w niedzielę po śniadaniu rozpocznie się, no podejrzewam z doświadczenia, trzy czterogodzinne szkolenie, gdzie wszystkie wachty, ponieważ co prawda będziecie podzieleni na wachty i będziecie mieli swoje stanowiska pracy, ale ja też bym chciał, żebyście zapoznali się z, z, z tymi, z tą częścią statku, która będzie na przykład należała do innej wachty, bo jeżeli będzie noc i na przykład trzeba będzie skorygować delikatnie ustawienie żagli, no to nie będziemy wszystkich budzić, jeżeli to będzie mogła zrobić jedna wachta, tak? W związku z powyższym wy musicie poznać, yy, musicie poznać yy, cały statek, rozkład pomieszczeń, yy, musicie poznać yy, jakby konstrukcję omasztowania, olinowania, ożaglowania i zostaniecie jeszcze przed wypłynięciem zapoznani z tym, jak to funkcjonuje, jak to obsługiwać. Będziemy w porcie na, że tak powiem, na sucho stawiać te żagle, tak, tak że po wypłynięciu, no, to wy będziecie pracować, to wy będziecie troszkę się z tymi linami siłować, to dzięki wam ten statek będzie płynął. Także na pewno, na pewno takie szkolenie już na statku odbędzie się i to będzie szkolenie trzy cztery godziny. To ja w takim układzie oddam głos Andrzejowi. Idę chwilkę odpocząć. Gdyby przyszło jeszcze jakieś pytania do szanownych głów, to jestem i z chęcią na nie odpowiem.
Dziękujemy bardzo panu kapitanowi. Dzisiaj będą, jak widzieliście, będą rozdane też sztormiaki już, żeby wcześniej, żeby nie było tak dużo. To, co można zrobić, to już teraz. To będziemy wysyłać taką tych rzeczy, które powinny się znaleźć w bagażu. Miejcie roztropność nad tym, co nie będzie na tej liście i co może jednak nie brać, nie, nie brać jakichś, nie wiem, tabletów, nie wiadomo czego, kurczę, bo pierwsze, że może ulec zniszczeniu. Jak są warunki sztormowe, to na takie rzeczy naprawdę to mogą spaść gdzieś ze stołu, zsunąć się. To nie, to nie są Feniksy czy bajki, że tam zjeżdżają talerze z zupą latają, nie? I trzeba ich trzymać. Są takie sytuacje, trzeba hipotetycznie gdzieś to zakładać.
Teraz tak, podzielimy się tak, jak było wcześniej dzielone już na wachty, ale będę dzieliła teraz tak, że pierwsza wachta z pierwszego i z drugiego rejsu, obie wachty pierwsze będą w jednym miejscu, dlatego że e, w- i kolejne wachty tak samo, dlatego że będę rozdawać sztormiaki. Sztormiaki są e, sztormiakami przechodnimi z rejsu na rejs. A Jeli nie ma, tak?
Nie będzie problemu, jak oni z pierwszego rejsu do rejsu z pierwszego przeprowadzili po mszy?
Słuchajcie, pytanie, co jak coś wypadnie za burtę. Po pierwsze, nie wypadamy za burtę, bo żeglarstwo nie polega na tym, żeby wychodzić poza burtą, ale oczywiście jak zrobi się rekin, nieszczęść, to naprawdę przypadek. Są na to specjalne procedury.
A w tym momencie dziękujemy Wam serdecznie i do zobaczenia. I proszę o tą... Dzięki. Tak, Panu Bogu dziękujemy klaskami.